Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Panią, Pani Sylwio. Nagrywam dla Pani filmik nie z domu, <clears throat> więc takie troszkę inne warunki. Już. Pani Sylwia. Okej, no tutaj Pani pytanie, co, gdzie tkwi problem? Pani wie w czym. Gdzie tutaj tkwi problem? Tutaj Pani karty. Tutaj męża. No, wie Pani, mm, no raczej co do męża to ja tutaj nie mam wątpliwości. Tutaj jest as buław, symbolizuje wiadomo co, tak, nawet sam rysuneczek. No jedynie w tym odwróconym cesarzu mogłabym mieć wątpliwości co do siły. Więc nie wiem, czy Państwo też sprawdzaliście sprawę nie tylko jakby z Pani punktu widzenia, ale również ze strony Pani męża. No bo tak jakbym wprost to powiedziała, to jest brak siły plemników. O. Natomiast u Pani, natomiast u Pani jest dziesiątka mieczy odwrócona, więc przede wszystkim to jest taki sygnał, że nie powinna się Pani, że powinna się Pani przestać zadręczać. Generalnie. Dziesiątka odwrócona, czyli już to, co złe, wszystko jakby za Panią i teraz to odwrócenie się powoduje jakby przejście z dziesiątki do asa, czyli jakby nowy, nowy początek. Czy to będzie szybko? Siódemka pentakli, proszę Pani, no trzeba tutaj wykazać się cierpliwością jeszcze. Ja wiem, że może Pani już mieć wszystkiego serdecznie dosyć, ale siódemka pentakli, no niestety taka jest. Natomiast jaka jest druga dobra strona siódemki pentakli? A mianowicie taka, że siódemka pentakli opowiada o wzroście. I bardzo właśnie często zdarza się tak, że no wprost, co zasiejesz, to zbierzesz za jakiś czas. Więc jakby tu parafrazując, tak, mówiąc przenośni, to co Pani zasieje, będzie rosło. I myślę, że jest bardzo duża szansa na to, żeby Pani plan a, zakończył się sukcesem, właściwie Państwa plan, bo nie tylko Pani plan, ale Państwa plan zakończył się sukcesem. Warunek jest jeden. Raczej to jest problem, proszę Pani, myślę, psychiczny, ale e, a nie fizyczny. I jeszcze bym Pani coś powiedziała.
Czy Pani w stu procentach jest pewna, czego Pani chce? Bo tu jest karta wyboru, dokonania wyboru, czyli jakby s-, powiedziałabym, że to jest, musi Pani sama wybrać, czy dalej chce Pani tkwić w zadręczaniu siebie, czy krótko mówiąc odpuści Pani temat i zdecyduje się, no właśnie, zdecyduje się na taką odrobinę luzu, odrobinę mm, przyjemności, nie działania pod dużym stresem i pod dużym naciskiem. Choć <clears throat> ta odwrócona karta kochanków mówi o organach podwójnych, więc jeśli już miałabym tak się doszukiwać jakiegoś problemu, to problem może być u Pani w jajnikach. Także sprawy dla Pani się poukładają. To jest karta wypłynięcia na spokojniejsze wody, na ustabilizowanie problemów. Czyli mamy u Pani tutaj dwie kwestie. Spokój przede wszystkim, luz. Ja wiem, że to łatwo powiedzieć, trudniej zrobić, ale Pani pyta, ja odpowiadam. I jeżeli już, to przyjrzeć się jajnikom. Dziękuję bardzo.